W ósmym zadaniu mamy wzór funkcji g od x podany. On jest bardzo podobny, różnią się tylko minus plus pięć jest, a tutaj jest minus pięć x. Przesunięcia z tych wzorów nie odczytamy. Musimy wyznaczyć sobie jakieś dowolne punkty funkcji f i funkcji g i zobaczyć, w jaki sposób one zostały przesunięte, o jaki wektor. Najłatwiej tutaj będzie wyznaczyć miejsca zerowe. To wyznaczmy sobie miejsca zerowe funkcji f, później funkcji g i zobaczymy, w jaki sposób one zostały przesunięte, o jaki wektor. Czyli przyrównujemy sobie funkcję do zera, pod y wstawiamy zero i wyciągamy x przed nawias. Tu nie trzeba delty liczyć, żeby wyznaczyć miejsca zerowe. No i teraz mamy iloczyn dwóch wyrażeń, albo x jest zerem lub dwa x plus pięć jest zerem, czyli dwa x jest minus piątką i no i wtedy x wynosi minus pięć drugich, czyli minus dwa i pół, czyli to są nasze miejsca zerowe. No i jak spojrzymy na wykres, to one się tutaj potwierdzają. Mamy tu minus dwa i pół i zero i to jest nasze x jeden, x dwa. I teraz policzmy sobie miejsca zerowe funkcji g od x, czyli tak samo przyrównamy sobie do zera, czyli pod y, pod g od x wstawiamy zero, bo g od x to jest oczywiście y, f od x też jest oczywiście y i liczymy. Czyli też x przed nawias wyciągniemy, no i do zera. Albo x jest zerem lub dwa x minus pięć jest zerem, czyli dwa x jest piątką i jak podzielimy na dwa, to wychodzi nam dwa i pół na plusie. No i widzimy te miejsca zerowe, jedno jest, się pokrywa, a drugie jest na dwa i pół. Czyli widzimy te miejsca zerowe zostały przesunięte o dwa i pół w prawo. Czyli o dwa i pół w prawo. No, strzałka już jest w prawo. No to przypomnę, że takie przesunięcie zapisujemy przy x, czyli w lewo, w prawo zapisujemy przy x, czyli mamy x minus dwa i pół. I, to, i tak powstała nasza funkcja g od x. No i teraz patrzymy na odpowiedzi. Symetryczny. No jest to w sumie symetria, bo ta nasza funkcja kwadratowa niebieska, jakbyśmy ją sobie naniosły, nanieśli, to ona wygląda mniej więcej w ten sposób. Możemy ją sobie narysować. Czyli ona jest faktycznie symetryczna względem osi pionowej, czyli oś pionowa jest lustrem. I to jest g od x.
No tak, tu się zgadzam z tym. Zobaczmy pozostałe odpowiedzi. Względem O Y nie, no bo wtedy byśmy odbili sobie to, co jest na dole do góry, a to, co jest do góry na dół, czyli tu B się nie zgadza. C zobaczmy, symetryczny do wykresu funkcji względem początku układu współrzędnych. Nie, bo tutaj byłoby obrót o sto osiemdziesiąt stopni, jeżeli mamy początek układu współrzędnych, bo to jest obrót względem punktu zero, zero, bo początek układu współrzędnych jest punktem. I D przesunięty względem wykresu funkcji o dziesięć jednostek w kierunku przeciwnym do zwrotu osi O X. No nie, bo tutaj w ogóle nie ma przesunięcia o dziesięć, czyli zaznaczamy odpowiedź A.